Witajcie moi drodzy, kolejny projekt przed nami, czyli to, co wielu z Was lubi najbardziej oglądać na moim kanale, czystą pracę w drewnie, więc to Was dzisiaj czeka. Dziś będziemy robić fronty kuchenne, zarówno do kuchni, jak i do wyspy w tej kuchni. Z jednej strony fronty będą bardzo ciekawe, z drugiej strony praca monotonna i powtarzająca się, ponieważ będzie bardzo dużo cięcia, bardzo dużo strugania, klejenia, no i oczywiście tej całej obróbki związanej z frontami, ale myślę, że warto poczekać do końca na efekt, a ten, kto jest spostrzegawczy i ogląda mnie regularnie, mógł już taki front widzieć, ponieważ już go kiedyś pokazywałem. Jedna zmiana, która tam nastąpi, no to zamiast szpongi drewnianej będzie szponga stalowa w postaci teownika. Zobaczcie, to wszystko, co tu mam popakowane, jest to właśnie ten teownik do różnych frontów. Wygląda on właśnie w ten sposób. On będzie zatopiony, jest łezka, czyli to wszystko ma możliwość pracy. Natomiast te elementy, które tu leżą, są to tak zwane fronty próbne, które zostały przygotowane przez firmę, która tą kuchnię wykonuje. Kuchnia już została wykonana, ale jeszcze nie jest zamontowana u klienta. To zostało wszystko poskładane. No a fronty do mnie dostarczone już po takim próbnym montażu w firmie. Tam musiało się wszystko zgadzać, więc dlatego tak to wygląda. Z jednej strony fronty zajmują u mnie miejsce, a z drugiej ułatwiają mi tą pracę, bo zamiast rysunków technicznych, wymiarów mam ilość frontów, które muszę wykonać. Natomiast to, co tu wy widzicie, są to fronty na samą oczywiście wyspę. Za kamerą mam resztę już na tą kuchnię główną, zabudowę lodówki, maskownicę, cokoły i tak dalej, i tak dalej. Więc żeby też nie gadać za dużo, bo jak wiecie, lubię dużo mówić, spisuję sobie wymiary z tych frontów. Tu są też boki tej wyspy. Spisuję i bierzemy się za rozkrój materiału, tak żeby on mógł sobie trochę poleżeć, odpocząć, rozprężyć się. No i za chwilę będziemy też to strugać. Dobra, to lecimy z tematem.
Moje klejonki na fronty do wyspy są już gotowe, tak naprawdę przygotowane do dalszej obróbki. Wszystkie muszę przestrugać na jedną grubość, te szersze muszę skleić w całość, no i potem wiadomo dalsza obróbka, zresztą to zobaczycie w filmie. Natomiast teraz przechodzimy do tej kuchni właściwej, czyli tej kuchni na ścianie, tam gdzie będzie lodówka, tam gdzie będzie zmywarka. I tak jak tu mam porozkładane te fronty, to pokazuję, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Czyli tu mamy fronty, które będą od lodówki oraz tu jest front do szafki nad lodówką. Tu mamy część w słupkach, tu będą też trzy takie chyba z tego co widzę szuflady oraz szafki, no i będzie bok zamykający. No i to wszystko chcę tak pokleić, żeby słoje, które będą nam przechodziły przez cały ten właśnie front lodówki, tej szafki, tego słupka oraz ten bok zamykający również, żeby te słoje nam przechodziło, żeby to wszystko fajnie kolorystycznie wyglądało. Dlatego teraz przechodzimy do rozcinania materiału. Muszę go porozcinać po całej długości. Tak też to będę strugał, tak też to będę sklejał. Oczywiście pozaznaczam sobie, gdzie te fronty są, po to, żeby przy rozcinaniu nie wyszła mi przypadkiem jakaś lamelka. Oczywiście to wszystko zobaczycie w filmie, dlatego teraz obracam kamerę. Na kobyłkach już leży materiał, no i rozcinamy na poszczególne lamele. No to lecimy. Klejonki pod moje fronty są już gotowe. Podzieliłem to, jak wiecie, na dwa etapy, czyli wyspa oraz kuchnia właściwa. Tak to kleiłem i tak to teraz będę strugał na jedną grubość. To, co tu leży, są to klejonki pod fronty, więc to po przestruganiu będzie klejone dalej, ponieważ fronty są szersze. Za kamerą leży 6 klejonek pod maskownicę oraz 4 klejonki, które również będą klejone, a z nich będą robione słupki szuflad. Tym się teraz zajmujemy. Oczywiście po sklejeniu, po wyszlifowaniu będziemy to formatować na jeden wymiar i następnie będziemy oczywiście zajmować się tą kuchnią właściwą. Potem jeszcze wjeżdża cnc, no i szpongi, które również Wam pokazywałem na początku. A dla spostrzegawczych, jak widzicie, troszeczkę miejsca mi przybyło. Było tu takie moje miejsce wstydu, które zniknęło. Zyskałem więcej miejsca, mam gdzie pewne rzeczy odkładać. Być może w przyszłości coś tu zagospodaruję, ponieważ jeszcze pewne plany na zmiany warsztatowe są, także pewnie w ciągu tego roku się jakieś pojawią. A teraz koniec gadania, bierzemy się do pracy.
Przywiozłem właśnie moje fronty z frezowania cnc. Tak wyglądają, jest to wszystko tutaj wybrane. Oczywiście Po frezie są oznaki przypalenia. Trzeba to wszystko wyszlifować, trzeba załamać te krawędzie, zrobić rogi, więc pracy jeszcze przy tym jest sporo, tak żeby to przygotować do szczotkowania. Natomiast z racji, że to jest tutaj wybrane, te fronty mają tendencję do wyginania się do środka. I nie wiem, czy pamiętacie, na początku wspominałem, że będziemy montować takie teowniki, takie stalowe. No niestety one się nie sprawdzają, ponieważ to nie front się poddaje pod te teowniki, tylko te teowniki bardziej się poddają pod ten front. No niestety wracamy do tego, co ja chciałem zrobić na początku, czyli do tych szpong drewnianych. Natomiast, żeby te wszystkie fronty rozprężyć troszeczkę bardziej, będę je wszystkie nacinał, tak żeby troszeczkę to było rozprężone. Więc to sobie zastosuję. Tak, jeśli mówimy o froncie, to nie będzie od początku do końca, tylko zostawię sobie, wiadomo, dystans, bo musi to ładnie wyglądać nawet z góry. Natomiast to są akurat maskownice do wyspy, więc te będę nacinał od początku do końca. I tym się w tym momencie zajmiemy. Najpierw zabieram się za ponacinanie tych wszystkich maskownic, które są, jest ich 6 sztuk. Jak już to będę miał, zabieram się właśnie za czyszczenie, szlifowanie i całą tą obróbkę, a jest tych elementów naprawdę sporo, także już więcej nic nie mówię. Widzimy się pod moją pilarką. Zapraszam.
I dotarliśmy do końca tego filmu, fronty gotowe. Mi tak naprawdę zostało jeszcze tylko kilka szpong do przykręcenia i mamy finał. Tego już nie będę kręcił, ponieważ nie chcę już tego dublować, a wydaje mi się, że i tak film długi, mnóstwo pracy. Jestem ciekawy, kto wytrzymał z Was do końca i nie przewijał. Jeśli takie osoby są, możecie podzielić się w tym w komentarzu. Natomiast jeśli chodzi o same fronty, nie obyło się bez pewnych komplikacji, bez pewnych zmian. Jeśli chodzi o same szpongi, no to wiecie, miały być stalowe. Wróciliśmy do tych moich proponowanych drewnianych, to się sprawdza. Były problemy również z cnc, ponieważ operator pomylił strony i źle pofrezował te wybrania, no i nie zgadzały się słoje. Musiałem 1/3 frontów wykonywać raz jeszcze. No i to wiadomo, ten czas, to wszystko się strasznie przedłużało. Natomiast jeśli chodzi o same fronty, wygląda to tak, bejcowane, szczotkowane z tym wybranym środkiem, to tworzy taką fajną ramkę. Moje szpongi i tak jak widać są nacięcia również, porobiłem nacięcia na wszystkich frontach, żeby rozprężyć te fronty. Fajnie się to spisało przy froncie do samej lodówki, tam jest bardzo gęsto nasiane tych nacięć, także ten front stał się bardziej elastyczny. Wczoraj położyłem poziomicę i jest igła, także wyszło naprawdę świetnie. Samego montażu pokazywać nie będę, bo ja nie będę montował tych frontów, natomiast gdy to będzie zamontowane i będę tam już później pokazywał te rzeczy, które robiłem, bo taki jest plan, żeby pokazać wszystko, co zrobiłem w tym domu, no to oczywiście taki film się ukaże i pokażę wtedy Wam tą kuchnię, a być może wcześniej jakieś zdjęcie się ukaże, więc śledźcie też moje social media, czy też Instagrama, czy też Facebooka, bo tam pewnie coś może się pokazać szybciej. Rozglądam się, bo kolejne prace już na mnie czekają, także kończę ten film. W przyszłym tygodniu jadę to zawieźć. Za tydzień pewnie kolejny ciekawy film dla Was się ukaże. Ja już kończę te moje gadanie. Życzę wszystkim spokojnej niedzieli. No i widzimy się za tydzień. Sęki wióry dziury. Do zobaczenia. Cześć.